Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam w programie Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu. Minęło osiemnaście lat od przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Kolejnych szesnaście pociągów Flirt trafi do Kolei Mazowieckich. Nowy S O R Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego rośnie w oczach. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku nastąpiło największe rozszerzenie Unii Europejskiej w historii. osiemnaście lat temu do wspólnoty przystąpiło dziesięć państw, w tym Polska. Za członkostwem w referendum w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku opowiedziało się ponad siedemdziesiąt pięć procent głosujących Polaków.
Możemy sobie podróżować, mogą, może młodzież studiować w innych krajach bez problemu. Czujemy się tacy we wspólnocie bardziej <laughs> bezpieczni.
Tylko na lepsze. Co my byśmy zrobili teraz bez Unii? Niech pan powie. Byśmy byli teraz pod rządami albo, albo Putina, albo na Węgrzech byśmy byli, byśmy mieli drugi Budapeszt.
Unia nam jest potrzebna. Nie jest to, że nie. Bez niej to co byśmy tutaj mieli? Nic.
Skąd byśmy mieli tyle pieniędzy, jakby nie Unia Europejska?
Na przestrzeni osiemnastu lat z funduszy europejskich doposażone w sprzęt do leczenia i diagnostyki pacjentów zostały między innymi Wojewódzki Szpital Zespolony w Płocku, Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu, Mazowieckie Centrum Neuropsychiatrii w Zagórzu czy Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Ostrołęce. Dzięki środkom z Unii Europejskiej powstało ponad dwieście kilometrów dróg, zakupiono nowoczesne pociągi i niskoemisyjne autobusy. Powstały między innymi obwodnice Ciechanowa, Radomia, Gąbina czy parkingi Parkuj i Jedź w kluczowych miejscach przesiadkowych wielu miast i miejscowości. Odnowiono ponad dwieście zabytków i rozwinięto ofertę ponad stu pięćdziesięciu instytucji kultury. Widać to między innymi w odnowionych przestrzeniach Szydłowca, Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce, zrewitalizowanej Kamienicy Deskurów, Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu czy Państwowym Muzeum Etnograficznym. Udało się także zmodernizować energetycznie ponad siedemset budynków, urzędów, szkół, szpitali i instytucji kultury. Dbając o środowisko, wsparto również ponad pięćdziesiąt punktów selektywnej zbiórki odpadów.
Zadowolona jestem ze zmian, ze ścieżek rowerowych, na których, po których do ubiegłego roku się poruszałam.
Bardzo dobrze to widać. Widać wszelkie inwestycje, widać rozwój infrastruktury, widać, jak zmieniają się pewne obiekty w Ciechanowie tak samo. Wszelkie parki, które powstały tak samo, w których można miło spędzić czas.
W ramach regionalnych programów operacyjnych Mazowsze otrzymało ponad dwadzieścia miliardów złotych, które pozwoliły zrealizować ponad czternaście tysięcy projektów. Tylko w ciągu ostatnich kilku lat dofinansowanie z programu regionalnego uzyskało blisko sześć tysięcy projektów o wartości ponad ośmiu miliardów złotych. Program Fundusze Europejskie dla Mazowsza dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego daje kolejne możliwości. Do dyspozycji będziemy mieli ponad dwa miliardy euro. Po raz pierwszy skorzystamy też z ponad czterystu milionów euro środków unijnych w ramach programu Polska Wschodnia.
To finalizacja największego w historii spółek kolejowych w Polsce kontraktu wartego ponad dwa miliardy złotych. KolejeMazowieckie podpisały z firmą Stadler z Siedlec umowę na dostawę szesnastu pociągów modelu Flirt. W sumie to kilkadziesiąt pociągów.
KolejeMazowieckie podpisały ostatnią, piątą umowę z siedlecką firmą Stadler na dostawę kolejnych szesnastu nowoczesnych pociągów typu Flirt. W ramach tego potężnego programu inwestycyjnego do Kolei Mazowieckich trafiło w sumie sześćdziesiąt jeden takich zespołów trakcyjnych. Są to lekkie, energooszczędne elektryczne pojazdy najnowszej generacji. Osiągają prędkość stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Są klimatyzowane, mają bezprzewodowy dostęp do internetu, wyposażone są w monitoring, platformę dla osób z niepełnosprawnościami czy miejsce dla wózków i rowerów. Kilkuletni kontrakt opiewa na kwotę w sumie ponad dwóch miliardów złotych.
Nowy szpitalny oddział ratunkowy na Józefowie rośnie w oczach. dziewięćdziesiąt procent fundamentów parterowego obiektu jest już gotowe. Koszt inwestycji to ponad sto milionów złotych. Pokryje go samorząd Mazowsza.
Trwa budowa S O R-u w Mazowieckim Szpitalu Specjalistycznym w Radomiu. Do tej pory prace idą zgodnie z harmonogramem. Jak podkreśla Krzysztof Zając, członek zarządu M S S, bardzo ważną kwestią jest zapewnione ciągłe finansowanie inwestycji. Całkowity koszt to ponad sto milionów złotych, przy czym pięćdziesiąt milionów to roboty budowlane.
Tak jak my zakupy będziemy musieli robić sukcesywnie, sukcesywnie firma Strabag musi też zamawiać poszczególne rzeczy, bo na pewne elementy czeka się nawet ponad pół roku, gdzie na szalejących tych cenach, które są na rynku, no mogą wprowadzić jakieś zawirowania. Mam nadzieję, że ominiemy te zawirowania.
Nowy S O R to bardzo duży obiekt. Wykonano już dziewięćdziesiąt procent płyty fundamentowej. W piątek zalewany był ostatni etap, a w jednej czwartej budynku gotowy jest już strop. Trwają prace nad budową ścian i klatek schodowych. Mimo drobnych problemów prace idą bez opóźnień. Wykonawca nie wyklucza, że zakończą się szybciej niż planowano.
Jest to uwarunkowane wszystkimi ruchami gospodarczymi, które gdzieś w jakiś sposób bardzo odciśniają piętno na łańcuchu dostaw, e, szczególnie jeżeli chodzi o materiał, e, który tutaj przewidziany jest w projekcie. E, dotyczy to również e, pracowników, e, natomiast staramy się z tym w jakiś sposób walczyć i dotrzymywać tych terminów.
Pod koniec kwietnia budowę odwiedził wicemarszałek Rafał Rajkowski.
Muszę powiedzieć, że jestem pod olbrzymim wrażeniem, bo rzeczywiście to, co widzimy To, co Państwo widzicie za moimi plecami, to jest prawie boisko piłkarskie, tak to trzeba określić i to jest ogrom prac realizowanych. Mam też zapewnienie, że może uda się do końca czerwca, może początkiem lipca zrealizować ten, tą inwestycję na poziomie zero.
Nowy S O R będzie jednym z najnowocześniejszych tego typu oddziałów w kraju. W jednym budynku znajdą się wszystkie niezbędne strefy porządkujące i usprawniające schemat udzielania pomocy pacjentom. Kilka poczekalni, strefa wyłącznie dla dzieci, gabinety, izolatki, sale obserwacyjne i zabiegowo-operacyjna czy ambulatorium. Projekt jest w całości sfinansowany z budżetu województwa mazowieckiego. To nie jedyna inwestycja w służbie zdrowia w tej części województwa. W ubiegłym roku w regionie radomskim władze Mazowsza na inwestycje zdrowotne przeznaczyły ponad trzydzieści cztery miliony złotych.
Mazowsze zmienia się z myślą o osobach ze szczególnymi potrzebami. Nowe windy, zmiany w podjazdach do budynków i przestrzenie dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. W Płocku władze Mazowsza podpisały umowy na likwidację barier architektonicznych.
W tym roku samorząd województwa mazowieckiego otrzymał z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych łącznie osiemnaście milionów złotych. Część z tych środków przeznaczonych zostało na rehabilitację społeczno-zawodową osób niepełnosprawnych. O dofinansowanie mogły ubiegać się samorządy lokalne, organizacje i przedsiębiorcy.
Część środków została również przekazana do powiatu warszawskiego zachodniego, do Ożarowa. Jest taki dom pomocy społecznej w Bramkach, duży dom pomocy społecznej. Tutaj na wsparcie zostały przeznaczone środki na również likwidację, powiedzmy sobie, tych barier architektonicznych i na starostwo w, w Ożarowie, gdzie była bardzo potrzebna do kontaktu, do, do, do przemieszczania się osobom niepełnosprawnym winda.
Największa z podpisanych umów dotyczyła rozbudowy miejskiego przedszkola numer pięć w Pułtusku, które ma pod opieką około dwustu dzieci. Dzięki dofinansowaniu powstanie tam przedszkole z oddziałami integracyjnymi. Będzie to zupełnie nowa przestrzeń z przestronnymi salami, co pozwoli stworzyć komfortowe warunki i odpowiednią opiekę, rehabilitację i integrację dzieci. Cała inwestycja wyniesie cztery miliony złotych, a tegoroczna dotacja to blisko dziewięćset tysięcy złotych.
Do istniejącego budynku dostawiamy drugi identyczny budynek, który będzie połączony łącznikiem i ten budynek w całości został zaprojektowany i będzie wykonany z uwzględnieniem potrzeb dzieci niepełnosprawnych. W tym nowym budynku o powierzchni dziewięćset metrów kwadratowych będą cztery nowe sale, duże sale, ale do tego będzie cały kompleks sal pomocniczych, sala poznawania świata, pracownie, winda, a więc cały ten budynek naprawdę będzie doskonale służył naszym dzieciom.
Pod koniec kwietnia w Płocku podpisano sześć umów na dofinansowanie projektów likwidacji barier architektonicznych. Łączna kwota to ponad milion osiemset tysięcy złotych.
W Płocku ruszyły bezpłatne lekcje języka polskiego dla ukraińskich dzieci i dorosłych. Nauka języka to kolejna pomoc Mazowsza dla wschodnich sąsiadów, którzy zatrzymali się na terenie naszego województwa. Do wsparcia przyłączyli się także mazowieccy harcerze, przekazując ponad tysiąc apteczek, które trafią do Ukrainy.
Szacuje się, że w Płocku i okolicach przebywa ponad dwa tysiące uchodźców. To głównie matki z dziećmi, które z dnia na dzień straciły wszystko. W nowym miejscu muszą zacząć funkcjonować od nowa. Aby im to ułatwić, Mazowieckie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli wspólnie z Biblioteką Pedagogiczną w Płocku rozpoczęły twórcze zajęcia języka polskiego dla ukraińskich dzieci i dorosłych.
My staramy się jako samorząd województwa i nasze instytucje również pomagać od właściwie pierwszych dni tej agresywnej napaści Rosji na Ukrainę. Praktycznie czwartego dnia zarząd województwa podjął decyzję o wsparciu. W tej chwili w sensie finansowym to jest już prawie pięć milionów złotych przekazanych w formie przede wszystkim sprzętu medycznego, ale też przekazaliśmy dziesięć karetek.
Polsko-ukraińskie lekcje przeznaczone są dla dzieci z Ukrainy w wieku osiem dwanaście lat. Nauka języka połączona jest z kreatywną zabawą. To także doskonała okazja do polsko-ukraińskiej integracji, adaptacji i wsparcia emocjonalnego oraz społecznego. W pokazowej lekcji wziął udział marszałek Adam Struzik, który wcielił się w rolę nauczyciela.
Powiedzcie mi, e, dzieci, co to za postać? Kto to jest?
Lekcje prowadzą doświadczeni nauczyciele.
Dzieci są niesamowite, wspaniałe, mimo ogromu przeżyć, rozumiem to, są dzieci bardziej zamknięte, ale powoli się otwierają. Są dzieci bardzo otwarte, które chętnie mówią. Ze mną równolegle prowadzi zajęcia pani Wiktoria, która to, co mówię po polsku, ona tłumaczy na język ukraiński. I to jest bardzo fajne, bo ja się od nich uczę też dużo rzeczy. To jest tak, że my się nawzajem od siebie uczymy. Dzieci bardzo aktywnie przy, są na zajęciach. Uważam, że jest to bardzo dobry sposób wejścia do szkoły polskiej.
W czasie, gdy dzieci biorą udział w twórczych lekcjach, ich rodzice mogą skorzystać z bezpłatnych lekcji polskiego. Znajomość naszego języka daje szansę na szybszą integrację i zwiększa szanse na znalezienie pracy. Kolejne wsparcie, na które mogą liczyć nasi wschodni sąsiedzi, to apteczki wypełnione materiałami opatrunkowymi i środkami medycznymi, które trafią do Ukrainy. Skompletowali je harcerze z całego Mazowsza, a także skauci z Holandii i Szwecji, dołączając kartki z pozdrowieniami w języku ukraińskim.
Harcerze W jakim języku, czy skauci w jakim języku nie składaliby przyrzeczenia, mówią o tym, że chcą nieść chętną pomoc bliźnim. I tym, którzy muszą tą pomoc nieść, chcieliśmy my z kolei również pomóc, dlatego zdecydowaliśmy się na właśnie kompletowanie i magazyn, zbieranie środków opatrunkowych i apteczek pierwszej pomocy, żeby w ten sposób pomóc tym, którzy muszą bronić swojej ojczyzny.
W sumie przekazano tysiąc apteczek indywidualnych w plecakach oraz walizkowych.
Różowa opowieść o relacjach z ciałem i naturą, w którą można zanurzyć się w elektrowni, jest już dostępna. Ponad sto prac Basi Bańdy wypełniło wnętrza Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej.
Róże i róże to opowieść o sztuce kobiecej, relacjach z ciałem i naturą. Artystka w swoich pracach bazuje na różnych odcieniach różu, stąd też tytuł wystawy. Jak mówi kurator, do obrazowania własnych strachów, obsesji i relacji używa ubrań, zasłon czy fragmentów tkanin.
Trudno powiedzieć, bo każda z tych prac jest właściwie dla mnie ważna. Wybrałam tu jakby prace no, istotne. No i to też tak trudno powiedzieć, bo za każdym razem jakby jestem zanurzona w jakimś okresie, więc właściwie teraz najbardziej jestem jakby w tych pracach ostatnich, abstrakcyjnych, które można zobaczyć na największej sali. No ale to nie oznacza, że jakby te starsze są dla mnie mniej wartościowe.
Wystawa jest retrospekcją ostatnich szesnastu lat pracy artystki. W radomskiej elektrowni można ich podziwiać ponad sto.
To jest największa wystawa Basi Bańdy. Dzięki temu, że Basia dostała zaproszenie do elektrowni, no, mogliśmy zrealizować coś, co w większości polskich galerii nie byłoby możliwe, czyli po prostu wystawę na kilku tysiącach metrów kwadratowych.
Wernisaż przyciągnął tłumy osób, które na dwóch piętrach mogły podziwiać i interpretować pracę zielonogórskiej artystki.
Pierwszy raz jestem na tego typu wystawie i jestem zauroczona. No i chwała pani Basi za to. Ta nasza elektrownia piękna, że to może eksponować.
Wystawę można oglądać do dwunastego czerwca.
Radomska Elektrownia to kolejny punkt na mapie Mazowsza, który warto odwiedzić. Oprócz wystaw odbywają się tutaj również warsztaty edukacyjne, koncerty i przeróżne wydarzenia kulturalne, a wszystko zamknięte w ciekawej przestrzeni. Także myślę, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. To wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.